Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będzie trochę inny odcinek. Będziemy sobie grać w Minecrafta, ale nie na zwykłym trybie, bo będziemy grać na takim trybie bardzo strasznym. Będziemy grać długo na tym trybie. Dobra, <laughs> nie mogę się przestraszyć. Po prostu, więc gram. Czekajcie. Yy... Internet. Nie mam internetu. Bo nie chcę mi pokazać moich światów. No to czekajcie, zara. Zara. Szybko sobie to odpalimy. Szybko dajcie mi mojego skina. Dawajcie mi. Dobra. Mam. I teraz sobie odpalamy są. I to. I będzie to naprawdę długi odcinek. No myślę, że wam się po prostu spodoba. Długi, strasznie długi. Dobra, na tym trybie. Na nim nie grałem w ogóle, więc sobie pogramy. Mm. Bardzo długo po prostu będzie ten odcinek, więc przygotujcie się. O! Zginąłem. Ale dziwne, nie dostałem latarki też. Ej, ale skam. Czekaj, gdzie moje itemy? Nie, muszę sobie wziąć z kreatywa latarkę. Gdzie jest latarka? Dobra, mam latarkę i zaczynamy. Po prostu wielki odcinek. Dobra, robimy to. Jutro chyba nie będzie odcinka, jakby co.
Dobra, ścinamy te drzewo. No czemu spadam cały czas? Dobra, będzie to naprawdę długi. Długi odcinek. To już wiem. Bo ciężko będzie naprawdę. Zbiorę tak maksymalnie piętnaście drzew. No tak na wszelki wypadek. Tam widzę kopalnię. Dobra. To zbiorę czternaście. Nie, piętnaście. Dobra, piętnaście zbieram. Dobra, czternaście. Niech będzie. trzynaście, nie wiem czemu. A, bo tam spadła. To nie potrzebuję już, mam dużo. Jeszcze trochę patyków. Dobra. I kopiemy tam. Na pewno tam dwa razy mogę zginąć. To wiem, bo potwory są naprawdę mocne. I muszę zginąć. Znaczy nie, nie muszę, ale zginę na pewno. Z moim doświadczeniem w Minecrafcie to na pewno zginę. Bo jeszcze grałem na ten, na telefonie. To już naprawdę zginę. Dobra. Idziemy do kopalni. A nie, jeszcze musimy zebrać. Jedno. Znaczy parę. Nie jedno. Dobra, zbierzemy jeszcze tak tyle. Dobra, tyle wystarczy. I idziemy na górę. Dobra. Zbieramy crafting. O nie, jeszcze nie, nie mogę jeszcze zebrać craftinga, bo muszę sobie zrobić piecyk. Teraz mogę sobie wziąć.
Mam jakieś doświadczenie w Minecrafcie, bo już gram w Minecrafta chyba trzy lata. Yy, ten rok, tak rok yy, gra, grałem na konsoli, na Xboxie, a dwa lata już chyba na telefonie, około dwa. Dobra, nie idę tam, tylko tu. Ale no, w biciu nie jestem dobry, ale już w, w zrobieniu wiadra to wiecie, jak jestem dobry. Ja z trzy, trzysta um, klatki. No ja walę, jak to się mówi. Naprawdę. Trzy. Mogę wam zrobić, nie wiem, z dwusetnej kratki wod, wiadro. Nie, że jestem głupi jakiś, że nie umiem wymówić, po prostu tak to wymyślili, że się nie da wymówić tego. Naprawdę. Oj, oj, się przestraszyłem, że jakiś mob. Kurde, jakiś, wiecie. No, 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 no. Nie bij mnie. Ty, z, wyro... z wyrolku jakiś? Nie, dobra. Idę to. Idę stąd. Zdążę, zdążę, zdążę. Nie, no nie, nie zginę, no zginę, no. Za dużo mobów. Nie mam, nie mam nic, nie mam nic. Nie mam nic, nie mam nic. Nie mam nic, nie mam nic. Ja pierdolę, ale zwyrolek. Ale zwyrolek. Nie, będzie mógł nie ten szkielet zabić. Nie, no kurde, już ginę, no. Czemu ta woda jest taka gęsta? Dobra, uciekam z... Gdzie jestem? Co, co to jest za gra? Idę głęboko pod kopalnię. Nie. Dobra. Idę stąd. Idę stąd. Żelazo zbiorę.
Żelazo zbieram, bo to ważne. Ale tak to już idę stąd. Dobra, jeszcze zbiorę ten. No trzeba się podsadzić w tej grze, nie mogę. Zbiorę sobie jakieś jeszcze itemy. Dobra. Nie, spawner. Niszczę go. Dawaj mi expa. Dobra. Nie wiem, czy wyjdę stąd, ale zaryzykuję. Biorę sobie to. Dobra. No i oczywiście musimy się zablokować. No nie, no. Tam jest jeszcze... No proszę, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Nie bij mnie, no. Ale będzie to długi odcinek, już to czuję, naprawdę. Już taka niechęć jest, naprawdę. Muszę znowu od nowa zaczynać. Ile czasu poświęciłem na to, żeby zebrać te itemy? dziesięć minut. No. Dużo to. A zginąłem przez jakiegoś głupiego zombiaka, bo ja nie umiem grać w tą grę, no. Naprawdę. Zbieram te itemy. Naprawdę. Musiałem zginąć przez jakiegoś zombiaka, bo nie umiem grać w tą grę. Na pewno na ten klawiaturze byłoby łatwiej. Ja pierwszy raz zaczynam, ale... No chyba najgorszy niefart. Noc się zaczyna. I oczywiście muszę mnie wkurzyć. Idę stąd. Ja się nie boję. Uciekam stąd. Daleko. Świnio, świnio, świnio. Chodź tu. Chodź tu. Mogę cię zabić? Proszę. Błagam cię. Creeper. Chłopie, już myślałem, że jakaś postać tutaj. A tu jakiś creeper tylko. Dobra. Yy...
Chodź. Pies świnio, czemu ja cały czas biję? Tak głupio. Uciekam stąd. Nie ma mnie. Nie ma mnie. Zombiaku. Ty głupi szkielecie. To dwóch jest. No czemu oni mają aima? Jak nie wiem. Czemu oni mają takiego aima? Po szkielecie. Uciekam stąd. Pa ile szkieletów. Szkielety mają aimbota. Mówię wam. Ja trafiłem. Jak trafiłem? Idealnie. Chronię się. Raczej będzie druga część tego. Będzie druga część chyba. Nie zrobimy jakiegoś długiego odcinka, żeby nie było. Bo długie to wiecie, takie dużo czasu zajmuje. czterdzieści minut. Zginę na pewno jeszcze jeden raz w tej grze. Co? Ekran mi się trząsł. Co się stało? No czemu ja się nie mogę podsadzić? Dobra. Nie no, wioska naprawdę tam. Nie no, dobra, mi się już nie chce naprawdę. Muszę tym, tym game modem, bo wiecie, na pewno mnie zrozumiecie. Zostaję tutaj w tej wiosce. Wiem, że to jest największy błąd w moim życiu, ale nie wiecie, czemu to jest błąd. Nie wiecie. No dobra, to jest normalne.
Książeczki biorę. Oczywiście. Zaraz mnie ktoś dojedzie jeszcze. I umrę. Ale wiecie, jak to jest. Zawsze umieram. Zawsze umieram po prostu w tej grze. Czemu akurat ja muszę teraz ginąć? Nie chcę ginąć. Ja, wie, wiecie, jak mi się to przyda? Nie przyda mi się to w ogóle. No chleb akurat tak, ale lepiej mogło być naprawdę. No dawaj, ty jesteś normalny? Normalny. Bo villagerzy mogą się zmieniać, jakby ktoś nie wiedział. Nie wiem. No nie, no ząbiak mnie jeszcze dojedzie. Nie może mnie dojechać. Czemu ja szukam? Po co ja szukam tego, jak i tak nie znajdę? Wiecie, o co mi chodzi? No bo kowala, kowal tu powinien być. Nie gram w tę grę. Nie gram. Chcecie część drugą, bo ja naprawdę nie. Nie chcę części drugiej. Dobra. Jak wbijecie tutaj pod tym odcinkiem chociaż pięć lajków, to nagrywam część drugą. No więc pa.